Będąc w Sztokholmie warto odwiedzić Muzeum Okrętu Wojennego Vasa. Wstęp tutaj kosztuje 150 koron szwedzkich, czyli jest to równowartość około 60 zł, ale naprawdę warto, bo zobaczymy tutaj historię szwedzkiej stolicy z XVII wieku, jak również będziemy mogli podziwiać wspaniałe makiety, no i przede wszystkim ten właśnie okręt, okręt wojenny Vasa. Witajcie kochani. Dzisiaj z Adventure Unlimited Norway zwiedzamy Sztokholm. Jesteśmy w niezwykłym muzeum, a jego kluczowym obiektem jest okręt wojenny. Ten okręt, który miał płynąć w celu zaatakowania Polski w XVII wieku, w 1628 roku wypłynął i zatonął w porcie na oczach króla. 300 lat leżał w wodzie, następnie został odrestaurowany i dzisiaj możemy go podziwiać.
Galeon Vasa. Imponujący okręt wojenny, ale paradoksalnie został zbudowany w celu inwazji na Polskę.
Było to w roku 1628.
Dokładnie. I na oczach króla i mieszkańców Szwecji zatonął przy wyjściu z portu. A teraz my, wracając tutaj, musimy zapłacić za to, żeby oglądnąć okręt, który był zbudowany po to, żeby nas zaatakować i ograbić. Czyż to nie jest fantastyczne? Zrób zbliżenie na okręt. 1300 ton wyporności, a jednak poszedł na dno.
300 lat tam leżał, ale wygląda całkiem dobrze.
Przejdźmy dalej.
Niesamowite, jak kolorowy i wielobarwny był ten okręt wojenny. Proszę zwrócić uwagę na kunszt i fantastyczną kolorystykę zdobień. W muzeum znajdziemy również liczne makiety przedstawiające statek. Ta makieta upamiętnia dokładnie moment z 1628 roku, kiedy to statek, kiedy okręt wojenny przechylił się na swoją prawą stronę. Jak opisywali świadkowie, statek tonął, ale flaga nadal powiewała. I widzimy tutaj szwedzką flagę.
Zwiedzając Muzeum Okrętu Vasa, możemy poczuć klimat XVII-wiecznej stolicy Szwecji. Tak wyglądał Sztokholm. W 1625 roku król Gustaw Adolf polecił, aby wybudować 4 statki wojenne. Vasa miał być jednym z nich. Król aktywnie brał udział w doglądaniu prac i tutaj właśnie te obrazy na ścianie przedstawiają, jak wyglądał ten proces budowania okrętów. W muzeum, w sali filmowej możemy również zaobserwować, jak wyglądał proces budowy statku, jakich narzędzi używali ludzie w tamtych czasach.
Małe sprostowanie. To nie jest statek, to jest okręt. Statek może być pasażerski bądź handlowy. Wszystko, co jest zbudowane dla armii, jest okrętem. Dziękuję.
Warto podkreślić fakt, że projekt polegający na budowie okrętu wojennego Vasa nie był projektem typowo męskim. Swój udział w nim miały również kobiety. W zależności od tego, z kim były spokrewnione oraz jakie było ich miejsce w hierarchii w społeczeństwie sztokholmskim, mogły brać udział i wspierać prace związane z budową okrętu. Na filmie możemy zaobserwować kobiety, które pomagają mężczyznom. One na przykład organizowały wyżywienie, podawały napoje i posiłki. W tym muzeum ekspozycje zostały rozmieszczone na kilku piętrach. Możemy podziwiać również rzeźby, które były związane z okrętem wojennym, a inspirację do ich tworzenia czerpano z Biblii. Każda z rzeźb jest związana z pewną symboliką, jak na przykład przemijanie i śmierć. Jak widać, ten okręt wojenny został zbudowany nie tylko z ogromnym rozmachem, ale również z niesamowitym kunsztem, precyzją oraz fantazją. Proszę zwróćcie uwagę na niesamowite rzeźby. Co wam przypominają? Mi kojarzą się z mitologią skandynawską.
Fascynujący obiekt. Naprawdę warto tutaj się zatrzymać na chwilę i zobaczyć, jak to było zbudowane, jak dopracowane, ile to w ogóle energii kosztowało stworzyć okręt, który nigdy nie został użyty. Ta praca generalnie poszła na marne. Ale dzisiaj możemy tutaj wrócić do tego i zobaczyć, jak to się działo. Witajcie aktywni!
Witajcie aktywni! A właściwie powinniśmy powiedzieć najaktywniejsi z aktywnych. Chłopaki, co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? Co wy tu robicie? Ale co, będzie sukces? Brawo! Jak się bawicie?
Świetnie, to jest naprawdę dobra impreza.
Yeah.
Z Adventurami.
Dzięki, Wojtuś. Sztokholm, stolica Szwecji, położona na 14 wyspach. Statki, okręty wojenne, flota oraz port i wszystko, co związane z morzem, stanowi istotną część historii Szwecji. Za chwilę kolejne atrakcje w Sztokholmie. Wybieramy się na zmianę warty, która odbędzie się przy Zamku Królewskim.